Poszliśmy do walki na warunkach Kasjusza, tak? 4 rundy po 3 minuty w dużych rękawicach, gdzie Arek, ja mu tak doradzam, to jest całkowicie bez sensu. Prawdziwy zawodnik nie ma czasu, żeby iść, występować w filmie, żeby mieć rozpoznawalność. On ma zapierdzielać na sali, tak?
Dzień dobry wieczór, bo mamy właściwie godzinę 2:20, 2:20 dokładnie z zegarkiem. Każdy pyta o to, jak przebiega walka Tańculi z Kasjo, a ja znalazłem wczoraj pana trenera i zapytałem o to, czy w ogóle ciężko jest przenieść się z sportu, realnego sportu, gdzie sportowcy mają ambicje, gdzie sportowcy wchodzą i poświęcają uwagę temu, co robią, na ludzi, na freaków, którzy przychodzą, można powiedzieć, z imprezy, z melanżu i powiedzą, naucz mnie walczyć w ciągu 2 miesięcy, czy może 2 miesięcy, jeśli ktoś jest bardziej ambitny.
Co z mojej strony? Jestem byłym trzykrotnym trenerem kadry Polski w boksie tajskim. I rękę daję i swoje słowo, że ten gość, którego ja przygotowywałem, odkąd przyszedł do mnie, czyli w grudniu, w ogóle nie był na melanżach. Trenuje. Ja szczerze rzadko się spotykam, żeby ktoś dał radę tak dużo trenować jak Arek. I tutaj nie można mówić w ogóle, że gość z melanżu. Nie, to przyszedł do mnie człowiek, który chciał coś zmienić i od stycznia planowo, miarowo robimy sobie. Zaczęliśmy walką w Tauronerze z Wiewiórem, tak? Nie poszło, bo było w złej wadze, ale po tej walce każdy Arka skreślał. Taka jest prawda, że nic nie zrobił, ale tak naprawdę teraz pokazał charakter i pokazał to, co my od stycznia robimy, że dał radę przewalczyć gość 100 walk w boksie amatorskim, tak?
No tak, tak.
Czyli teoretycznie to, co się wydarzyło, było niemożliwe do zrobienia. Arek mógł z nim przewalczyć rundę i on go powinien zniszczyć. Przecież ja w historii stałem w narożniku Joanny Jędrzejczyk i tak dalej, prawda? Ja wiem i jestem w stanie ocenić zawodnika. Kasjo powinien przyjść, rozpieprzyć go w proch i w pył w pierwszej rundzie. A gość według mnie to był boks zawodowy. Wygrał dwie pierwsze rundy, bo ile dostał ciosów Arek z dwie? Dwa może? Trzy? A tam było tyle ciosów, także mówię, to według mnie Arek wygrał. Jeżeli to był boks zawodowy, to Arek wygrał.
Nad czym trzeba bardziej poświęcać uwagę?
A to się tak na Arka.
Nad mentalem takiego freaka, czy nad jego umiejętnościami? Co jest ważniejsze już, gdy on wchodzi do klatki, to już chyba nie mówi się o taktyce, tylko raczej o tym, żeby się skoncentrował.
Ja powiem tak, freakiem, on dla mnie freakiem jest wtedy, jak robi fajne, ciekawe rzeczy, tak, udziela wywiadów po swojemu, robi dziwne rzeczy na scenie i tak dalej, wchodzi w dyskusję, ale na sali to nie jest freak. To jest gość, któremu ja zaufałem i on ufa mi. Tak, dzisiaj na przygotowaniach do walki rozwalił rękę. Dzisiaj się to odnowiło, ale dlaczego zawalczył? No bo ja siedzę w jego głowie. Po to mam 30 lat doświadczenia, że wiem, co mu powiedzieć. Nie, Napieprzaj za coś, tylko co ma robić? I on zrobił dokładnie to, cośmy przygotowywali. W głowie, trzeba takiego zawodnika siedzieć w głowie, tak? W głowie.
Jak pan ocenia tak generalnie świat gali dla influencerów, świat gali dla tych celebrytów, patocelebrytów?
Szczerze, przechodząc ze sportu amatorskiego, ale z zawodnikami takimi prawdziwymi, tak? Gdzie ja mam mistrzynię świata, Europy i tak dalej, to byłem troszeczkę w szoku, tak? Ale to znaczy, nie mogę mówić za wszystkich, tak? Ja się opieram na tym, kogo ja przygotowuję. Ja przygotowuję Arka Tańculę, tak? I chłop daje z siebie wszystko. Robi, co mu każe. Przecież ja przy okazji przygotowuję Guzika i tak dalej. Też wygrywa walki. Więc on też zacznie swoje marzenia spełniać i dla mnie to jest zawodnik. Jeżeli robi to, co ja chcę, przychodzi na salę, trenuje, to jest zawodnik, nie freak.
Czy uważa pan, że polscy sportowcy, którzy realnie uprawiają sport, chcą angażować się w profesjonalne gale bokserskie czy gale MMA, nie potrafią aż tak dobrze się sprzedać właśnie jak ludzie, którzy robią to tutaj i dlatego nie zarabiają z tego tak dużych pieniędzy jak ludzie, którzy, jeszcze raz to powtórzę, robią to tutaj?
Ja się nie będę na temat boksu wypowiadał, bo ja nie jestem trenerem boksu, tylko boksu tajskiego. To nie jest ich wina zwykłych zawodników, bo nie każdy zawodnik MMA, nie każdy zawodnik K1 i Muay Thai bierze udział w programach, które promują tych zawodników, tak? Bo tak jak Arek, Lombard, inne programy, inni zawodnicy w różnych i to jest dźwignia, żeby oni potem zarabiali i im płacili. A ja nie wyobrażam sobie, żeby jakiś zawodnik zwykły amator miał opcję wystąpić w jakimś programie w TVN albo gdzieś i sobie potem nabijać popularność. Nie da się, bo to jest tak naprawdę kluczem, tak?
Czyli reklama dźwignią handlu.
No, ja uważam, że tak, że słuchaj, prawdziwy zawodnik nie ma czasu, żeby iść, występować w filmie, żeby mieć rozpoznawalność. On ma zapierdzielać na sali, tak? A oni teraz tak naprawdę mają możliwość, to jest ich 5 minut, nie? Robili coś innego, stworzyła się okazja, platforma i wykorzystują to. Dlaczego mają tego nie robić?
No to będzie pan cały czas przy Arku, już szykuje się jakaś kolejna walka, czy na razie on daje sobie spokój?
Nie, my mamy marzenie KSW.
KSW, żeby Arkadiusz Tańcula zawalczył.
Ale on zawsze tak mówił, że takie ma marzenie i
No mówił też, żeby chciał wystąpić w Marvelu.
ale pracuje ze mną, tak? I ja daję swoje nazwisko, tak? Czyli pieczątkę. I dopóki on będzie robił to, co ja chcę, to ja go tam doprowadzę.
Faktycznie on trenował przed walką dzień w dzień z potem czoła i z pełnym zaangażowaniem 100%.
Do Wiewióra tak. Ja trenuję triatlon, tak? Arek ze mną do Wiewióra biegał półmaratony. Biegał.
A teraz do Kasjo?
A do Kasjo stwierdziliśmy, Że w sumie ja stwierdziłem, że będziemy trenować prawie w ogóle. Trenowaliśmy ile? 15 dni mieliśmy? 17 dni dokładnie. I stwierdziłem, że będziemy teraz do tej walki totalnie niedotrenowani, żeby na luzie wjechać. Myśmy nawet nie robili rozruchu wczoraj. Dzisiaj też nie robili. Spaliśmy cały dzień, łaziliśmy, jedliśmy i żeby założenie było takie. Wyjść na luzie do gościa, z którym nie możemy niczego stracić, bo to jest bokser, który ma 100 walk, i dać z siebie wszystko, wystrzelać te wszystkie działa dokładnie na ringu. No i tak się stało.
I tak generalne podsumowanie, jest pan zadowolony z realizacji założeń i z całego przebiegu walki?
Jestem zadowolony, bo słuchaj, robiliśmy przez te 14-15 dni 4 akcje z trenerem boksu Piotrkiem Pokutyckim. Wałkowaliśmy 4 akcje, słuchajcie, to jest śmieszne. 4 w kółko, w kółko, w kółko. I trenowaliśmy, on nie biegał. Przecież ja bym mu przygotował kondycję na airbike, on nie robił nic, on przychodził tylko na salę, robił sparring, troszeczkę szybkościówek na worku. No i słuchajcie, wystarczyło na 4 rundy?
No wystarczyło, no.
Takim bokserem?
Jakby nie patrzeć, wystarczyło.
O czym my mówimy? W 2 rundy przecież tamtego człowieka nie było w ogóle, tylko my byliśmy. No, taka jest prawda?
No to no, nie no, Kasjo...
Nawet jakbym to liczył, to 2 rundy pierwsze to tamtego człowieka nie było.
No tak, ale faktycznie w trzeciej już Kasjo się obudził i no skończył to. Skończył to tak w miarę, ale no też wygrana, znaczy przegrana Arka, nie było wstydu, nie? Nie było wstydu.
No nie, słuchajcie, poszliśmy do walki na warunkach Kasjusza, tak? 4 rundy po 3 minuty w dużych rękawicach, gdzie Arek, ja mu tak doradzałem, to jest całkowicie bez sensu. To jest bez sensu. Ale mówię, to nie ryzykuje, to nie wygrywa, tak?
No właśnie, ryzyk fizyk.
Szampana nie pije. I poszło.
Dobrze, dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję.
Super, miło było.